Niech będzie Jezus Chrystus.
Pochwalony.
Witamy Was bardzo serdecznie w dzisiejszym spotkanku ze Słowem. Spotykamy się dzisiaj kolejny raz z dziesiątym rozdziałem Ewangelii według świętego Jana. Akurat dzisiaj w tej Ewangelii słyszymy o tym, że w Jerozolimie obchodzono uroczystość poświęcenia świątyni. I tam Żydzi, wydaje się, że lekko zniecierpliwieni, zadają pytanie Panu Jezusowi: no, nie trzymaj nas dłużej w niepewności, powiedz nam, nie? Czy Ty jesteś Mesjaszem, czy Ty jesteś tym? No i jak to się w końcu objawi? No i co, co tam się dzieje w tej naszej Ewangelii dzisiaj jeszcze?
Żeby zrozumieć e, tak naprawdę, kim jest Mesjasz, e, warto też spojrzeć, że to słowo Mesjasz bierze się z hebrajskiego określenia e, właśnie Mesjach, czyli, czyli z bardziej znanego nam po grecku Chrystus. E, czy ty jesteś Zbawicielem, czy ty jesteś królem, e, namaszczonym przede wszystkim, bo to oznacza namaszczony. Namaszczony tutaj przede wszystkim właśnie w znaczeniu Chrystusa, który ma zapanować, ma królować. Jego królestwo jest w niebie. Natomiast dzisiaj tutaj znowu jesteśmy pod krzyżem. Powiemy, że tronem Chrystusa jest, król, jest krzyż i On króluje z tej wysokości i jest tym, który ma władzę. Ma władzę większą niż ktokolwiek inny, chociaż może nam się wydawać inaczej. I kolejna kwestia <clears throat> to to, że w pierwszych wiekach też chrześcijaństwa Chrystus był na krzyżu przedstawiany w koronie, w szatach królewskich, nie taki gdzieś, można powiedzieć, oszpecony przez cierpienie i ból, tak jak najczęściej przedstawiamy pasyjnie. No i to królowanie Chrystusa w odniesieniu też do dalszej treści, do tego, że On jest pasterzem i zna owce, pokazuje nam przede wszystkim też tą prawdę, że On jest tym, który króluje, ale bardzo zna po imieniu swoje owce i im służy. Nie tylko stoi gdzieś na piedestale w ogromnym dystansie wobec swoich owiec, ale przede wszystkim chce im cały czas służyć.
I Żydzi, którzy dzisiaj rozmawiają z Panem Jezusem, oni tego królowania, tego bycia namaszczonym, tego bycia Mesjaszem nie potrafią zrozumieć, nie rozumieją tego. Dlatego uważają cały czas, że to jeszcze nie jest to. Natomiast Pan Jezus mówi: powiedziałem wam, ale wy w to nie wierzycie. I właśnie chyba z nami jest tak samo, że my musimy uwierzyć w to, jak ma wyglądać to mesjaszowanie Pana Jezusa, to bycie namaszczonym, to, że On rządzi nami właśnie z krzyża, właśnie w taki sposób, taki, jaki sobie obrał. I dalej, kiedy Pan Jezus w Ewangelii mówi o tym, że że wy jesteście moimi owcami, ja każdą z was, owiec, znam bardzo dobrze, to wypowiada jeszcze takie słowa. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. I te słowa też nas dzisiaj uderzyły, bo mówią o tym, że nas Pan Jezus bardzo dobrze zna, my też chcemy Go znać, ale żeby odczytywać to, co On nam proponuje i w jaki sposób chce nam pasterzować, nas prowadzić, no to musimy Go słuchać. A słuchanie Pana Jezusa nie polega tylko na tym, żeby sobie chociażby o, weźmiemy Ewangelię do ręki, przeczytamy raz fragment i już wiemy, o co Panu, Panu Bogu chodzi, Panu Jezusowi, jak chce nas poprowadzić. Albo doświadczymy jakiejś sytuacji, jakiegoś wydarzenia w naszym życiu, no i odczytamy to od razu w ten sposób i już za tym pójdziemy. Myślę, że słuchanie Pana Jezusa polega na tym, żeby wchodzić jak najgłębiej, dać sobie czas na właśnie przemodlenie jakiejś sytuacji, jakiegoś wydarzenia w moim życiu, przemodlenie słowa, żeby odczytać tam to, co Pan Jezus chce ze mną naprawdę zrobić, bo przecież On mnie zna. No ale muszę słuchać i wchodzić bardzo głęboko.
To mesjaszowanie Chrystusa, można tak powiedzieć, było trudne. Ostatecznie powód śmierci Chrystusa, który został wypisany na, na krzyżu, to właśnie Jezus Mesjasz, król żydowski. Z drugiej strony nawet na samym początku, kiedy Herod chciał zgładzić, to dlatego, że właśnie to miał narodzić się Mesjasz, miał się narodzić król. Trudno nam może czasami być tym, który słucha kogoś, często pewnie nam lepiej wydawać polecenia, mieć władzę nad innymi, ale chciejmy mieć tą świadomość, że Jezus jest dobrym pasterzem, On jest najlepszym królem, który wie dla nas to, co jest najlepsze, a my po prostu miejmy w sobie tą pokorę, żeby po prostu Go słuchać.
A to jest piękne doświadczenie. Jak się wie, że mamy dobrego przewodnika i ja nie muszę teraz decydować, tylko decyduje za mnie Pan Bóg, tylko muszę go słuchać, to jest takie <sighs> mam przewodnika, idę za nim.
No.
Obyśmy takiego właśnie Pana Jezusa zawsze za takiego przewodnika obierali.
Z Bogiem!
Z Bogiem.